To są takie typy restauracji, które najbardziej lubię, to znaczy oni podają, zobacz, nie dość, że nazwę, to jeszcze podają ci rysunek albo zdjęcie. Ja dzisiaj jadłem manty, wszystko tutaj znam i to są narodowe potrawy Kazachstanu.
Jesteśmy przy granicy z Uzbekistanem. Okazuje się, że dla ruchu samochodowego jest ona zamknięta. Chowamy więc dumę autostopowicza do kieszeni i wkraczamy do kolejnego kraju pociągiem. Przed nami nowe rozdanie, nowy kraj i idące za tym nowe wyzwania.
Ostatnie już śniadanko w Kazachstanie. To, co tutaj widzisz, to się nazywa manty z kwaśną śmietaną, pierogi z mięsem, w środku jest baranina i wołowina, ale raczej więcej baraniny z tego, co czuję. Jest to bardzo dobre. Tak wygląda ten lokal restauracyjny. Siedzimy sobie, wyspaliśmy się. Tak wygląda nasz nocleg, tak spaliśmy i to było świetne rozwiązanie, bo to była duża sala, była w miarę dobra wentylacja. Były też mniejsze pokoje dwu-, czteroosobowe, ale tam smród był taki i zaduch, że nie dałoby rady wysiedzieć. Wbrew pozorom takie duże pomieszczenie, gdzie mieszka kilku, kilkunastu powiedzmy kierowców tirów albo taksówkarzy, bo to głównie oni tutaj tak mieszkają, to jest dobre rozwiązanie. Wyspaliśmy się na takich otomatach. No i co, zjemy śniadanie, śmigamy na miasto. Pociąg niestety jeździ co 3 dni, no i tutaj można utknąć na te 2-3 dni, jeżeli biletów nie będzie.
Witamy Cię rano. Kolejny dzień w Kazachstanie i mam nadzieję, że już ostatni na tej wyprawie. Wieje, także pewnie nie będzie nas słychać, ale przenocowaliśmy w tym, nie wiem jak to nazwać, zajeździe, w tej knajpie.
Całkiem wygodnie.
Całkiem wygodnie i bardzo tanio oczywiście. No i teraz idziemy, mamy parę godzin na to, żeby się przejść, zobacz jakie tutaj zwierzęta pilnują. No i tak w ogóle wygląda cała ta infrastruktura. Generalnie dookoła to tu jest płasko, są stepy, jeszcze nie pustynie i te stepy czasami są pozalewane wodą. Myśmy to wczoraj jadąc widzieli. Tutaj jest dosyć dużo powodzi, bo mówią, że na wiosnę jak są roztopy, Rosjanie spuszczają zbiorniki retencyjne i to wszystko płynie do nich. Jesteśmy rzeczywiście bardzo już głęboko na południe, przy samej granicy z Uzbekistanem. I wymyśliliśmy w ten sposób, że bierzemy pociąg, przeskakujemy przez granicę, bo inaczej się nie da, ale z racji tego, że najbliższa stacja kolejowa za granicą zastałaby nas o 22:30 i sprawdzaliśmy, no nie ma żadnych opcji noclegu, postanowiliśmy, że po prostu pojedziemy dalej i wysiądziemy około 4 rano. I to nam da czas na to, żeby się na miejscu ogarnąć, może coś zjeść i ruszyć na autostopa dalej. I to jest chyba najlepsza opcja. Najgorszą opcją jest utknąć gdzieś w środku nocy bez opcji noclegu, nie znając miasta, nie znając miejscówki. A teraz idziemy, może coś złapiemy po drodze.
Jedziemy tutaj kolejną furą z Muchtarem. No i co, wyszliśmy, od razu się zatrzymał i nas podwozi. No jest fajnie, ma takiego wielkiego tira. No i nie musimy drelować do miasta. Gitara. No i myślę, że tutaj właśnie będzie dosyć łatwo z autostopem. Chwilę sobie z nim pogadamy i śmigamy dalej. A to jest właśnie ta kolejna restauracja. Tak, tu jest tak, że właśnie masz knajpę. Przy knajpie masz miejsca do odpoczynku, plus takie zbiorówki i pokoiki. No i można wziąć prysznic, wykąpać się, zjeść coś. Ceny niskie, jest okej. Jesteśmy w mieście, które się nazywa Beniua. To jest miasto ostatnie przed wyjazdem do Uzbekistanu, ponieważ jedyna droga do Uzbekistanu prowadzi przez pociąg. Nie da się wjechać samochodem, dlatego robimy wyjątek i będziemy podjeżdżać kawałek pociągiem. Podrzucił nas gość, który jechał śmieciarką i porozmawialiśmy sobie chwilę na ten temat i rzeczywiście zauważamy, że tutaj jest bardzo czysto. Zobacz, tu nie ma żadnych śmieci. Może ja już po Afryce mam obniżony próg, jeżeli chodzi o śmieci, no ale tutaj jest super czyste miasto. No i to mi się akurat bardzo podoba. Idziemy teraz zobaczyć bazar, idziemy zobaczyć pociąg, dworzec właściwie. A tutaj zobacz, jest karetka pogotowia po prawej stronie. Tak one właśnie wyglądają. To jest ten słynny kazachski ser, który nazywa się kurt. Ja właśnie go gryzę, bo mi pani dała. No i powiem ci, że jest to mega intensywne, słone, lekko kwaśne, ale bardzo dobre. Mówią, że to jest bardzo, bardzo zdrowe. A to coś Wiesiek dla siebie, zobacz. Dobry dzień, stoisko dla wegetarianina. A ja w ogóle kupiłem sobie skarpetki za 1000 tenge i jestem bardzo szczęśliwy, bo stare się rozpadły, więc wyrzuciłem, a nowe teraz mi trochę posłużą. Patrz, jak wyglądają te sałatki, jak to wszystko świetnie tutaj jest sprzedawane. I gdybyśmy mieli naczynia, to byśmy je kupili, ale niestety nie mamy i zastanawiamy się, jak mamy to jeść. A w sumie to potrzebujemy jakieś jedzenie ze sobą wziąć. No idziemy zrobić tak zwaną obczajkę, czy są jeszcze bilety, czy już ich nie ma i jak często chodzą pociągi do Uzbekistanu. A tak wygląda w ogóle ten dworzec i tutaj stoją pociągi towarowe na razie, ale zaraz będziemy szukać osobówek. Przyjechał pociąg, cały tłum ludzi się wywalił, weszli tutaj do tej knajpy, zaraz ci pokażę. Zwróć uwagę na to, że to są sami faceci. Jedną kobietę tu widzę, a reszta to są mężczyźni. Zobacz, ile ludzi. Ciśniemy na dworzec autobusowy i tam ten tłum ludzi w tej knajpie to byli właśnie robotnicy, pracownicy, którzy jadą do pracy do Rosji. Bo mówią, że Rosjanie płacą w dolarach i płacą lepiej.
Czyli zobacz, tam poziom życia jest dużo wyższy niż w Uzbekistanie, skoro oni z Uzbekistanu jeżdżą pracować do Rosji, tak jak my Polacy kiedyś jeździliśmy pracować do Niemiec. Kobiety oczywiście nie jeżdżą, sami mężczyźni, dlatego ta knajpa była pełna facetów. Kobiety siedzą w domach i wychowują im dzieci, a oni jeżdżą, zasuwają na to, żeby te dzieci i te kobiety utrzymać. Siedzimy już w pociągu, przed nami 12 godzin drogi i o 4 rano z haczkiem, 4:30, wbijamy do już miasteczka w Uzbekistanie. Tak wygląda pociąg. No właściwie to wygląda lepiej niż w Afryce, w którym jechałem, więc myślę, że będzie gitara. No i w ogóle dają tutaj pościel nawet. Spójrz. 4 łóżeczka, ja mam 15, Wiesiek ma 13. Najlepsze możliwe miejsca. Dlaczego? Dlatego, że na dole nie musisz się wdrapywać, schodzić i tak dalej. No i oczywiście dają tak zwane dyżurne klapki, których ja nigdy nie używam, bo mam swoje. Pamiętaj, nigdy nie używaj tych klapek dyżurnych. Jesteśmy właśnie na granicy kazachsko-uzbeckiej. Jest kontrola paszportowa i nie tylko. Tutaj celnicy chodzą, sprawdzają. I tu jest mega ciekawa akcja. Mianowicie przeszedł się pan po wszystkich przedziałach i położył każdemu po dwie śmietany. Zobacz, sprawdziłem dokładnie, no niby oryginalnie zapakowana i niby tam nic stałego nie ma. Ale nie wiadomo, czy to jest kokaina, czy heroina, czy jakieś inne rzeczy. Zamiast śmietany w opakowaniu po śmietanie. I generalna zasada, jeżeli ktoś przed granicą prosi cię o to, żebyś coś mu przechował, przeniósł, nigdy w życiu pod żadnym pozorem się na to nie zgadzaj. Ponieważ nie wiadomo, co ci ludzie przemycają. Generalnie tutaj przeszedłem się po wszystkich przedziałach i wszyscy mają po dwie śmietany. I tutaj tak zwany prawadnik, czyli ten, który odpowiada za cały wagon, powiedział, że spoko, my tu mamy taki układ z celnikami, że no generalnie można przewieźć po śmietanie na łebka, więc wkładamy do każdego przedziału po dwie śmietany, a później je zabieramy i sprzedajemy. Niby okej, ale powiedziałem wyraźnie, że to nie są moje śmietany, one tu leżały, ja ich nie dotykałem i one mnie nie interesują, to nie jest moje, nie? Nigdy w życiu nie bierz przed granicą od nikogo niczego. Jakby cię nie prosił, jakby nie argumentował, jakby nie przekonywał. Nie wolno, ponieważ nie wiesz, co jest w środku, a za to odpowiadasz, przenosząc to przez granicę. Jesteśmy w miejscowości Nukus w Uzbekistanie i to jest bardzo wyjątkowy dzień, ponieważ dla mnie jest to początek wyprawy, ponieważ jest to pierwszy kraj, w którym jeszcze nie byłem na tej wyprawie. Więc Uzbekistan jest pierwszym krajem, do którego wjeżdżam pierwszy raz. A druga rzecz to taka, że dzisiaj są akurat moje urodziny, więc można powiedzieć, że zaczynam wyprawę życia w dniu urodzin, 48.
I to jest fajnie. Jest wcześnie rano, jest ciemno. Tutaj zegar pokazuje 6:30. No i myślę, że tak za godzinkę zacznie robić się jasno. To jest jedyne miejsce, gdzie jest jasno, bo całe miasto jest wygaszone i jest totalna ciemność, więc wygonili nas z dworca, bo mówią, że nie możemy tam być. No to siedzimy sobie na zewnątrz, aczkolwiek tu jest bardzo ładnie i bardzo czysto. Podoba mi się to miejsce. No ale musimy przeczekać tak przynajmniej z godzinę, żeby się zrobiło trochę jaśniej. No i wtedy możemy ruszać dalej w miasto. Tutaj nie ma latarni, to znaczy są, ale nie działają. Wyłączają prąd na noc. No i są głębokie rynsztoki, więc jest tak dosyć słabo. Ale to nie jest zła godzina, żeby przyjechać do danego kraju, do danego miasta. Najgorzej przyjechać wieczorem, jak nie masz jakiegoś noclegu albo w nocy i generalnie nie wiesz, gdzie iść i co ze sobą zrobić. Natomiast teraz to już będzie coraz jaśniej, no i generalnie jest coraz bezpieczniej. Więc ruszamy, zaczynamy nową wyprawę i będzie się działo. Pierwsze chwile w Uzbekistanie. Zobacz, jak wyglądają w ogóle bloki. I ludzie mają tutaj ogródki przy blokach i sobie uprawiają normalnie działki. A jesteśmy w centrum miasta. W ogóle te bloki wyglądają ciekawie, taki postsowiecki klimat. Spójrz, rury wentylacyjne, właściwie kominy od kominków są wyprowadzone na zewnątrz. Każde mieszkanie ma swój niezależny ciąg, czyli każdy ma swój piecyk, każdy sobie wyprowadził rurę i każdy sobie o nią dba. Przyjechaliśmy w pół do czwartej rano i było totalnie ciemno, ale okazało się, że chwilę pogadaliśmy z ochroniarzami i w ramach wyjątków puścili nas na dworzec, czego nie robią, bo nie mieliśmy biletów kolejowych na jazdę dalej. No i dzięki temu mogliśmy sobie tam posiedzieć w poczekalni, skorzystać z toalety. Było bardzo fajnie. No ciekawi mnie ten Uzbekistan, nigdy tutaj nie byłem. To jest moja pierwsza wyprawa do Uzbekistanu. Stwierdziłem, że trochę tutaj posiedzimy w tym Uzbekistanie, ponieważ zawsze gdzieś ten Uzbekistan mnie ciągnął. To jest drugi kraj pod względem bogactwa, jeżeli chodzi o Azję Centralną, po Kazachstanie. Natomiast poziom życia w Kazachstanie jest mniej więcej 4 do 5-krotnie wyższy niż w Uzbekistanie. No to sobie wyobraź, jak to tutaj wygląda. Więc będziemy to wszystko oglądać, sprawdzać, pokazywać Ci. Na razie już sabaki za mną gonią. Patrz, jakie fajne przejścia pomiędzy budynkami. W Polsce nie do pomyślenia. No idziemy w stronę centrum, mamy 1,5 godziny na piechotę. Akurat się przejdziemy, będzie koło 8 rano, dojdziemy do hostelu. No i powiem szczerze, pomimo tego, że mieliśmy wagon sypialny, ta noc była taka rozbita, że chyba przyjdę i się położę spać. To, co w Uzbekistanie jest fajne, to to, że mniej więcej połowa ludzi mówi po rosyjsku, a właściwie może nawet większość. No i będzie łatwo się dogadywać. Nie tak jak w Kazachstanie, ale podobnie. Aha, no idziemy, szukamy bankomatu, będziemy wypłacać pieniądze. Ja wypłacę około 1,5 miliona, to jest niecałe 500 zł. Fajne są te tutaj kwoty zawrotne. Zobaczymy w ogóle, jak wyglądają banknoty.
Zobacz, jaka akcja. Miasto 330 tysięcy ludzi. Jesteśmy w sumie przy samym centrum i spójrz, jaki ruch. A jest godzina taka, że u nas już wszyscy do pracy gonią. Notabene sprawdzę, która jest godzina. No, jest godzina równo 7. I zobacz, co tu się dzieje. Pustki. Fajne to. Podoba mi się. W tych postsowieckich krajach podoba mi się ten luz. U nas w Polsce też kiedyś tak było. Podobnie. I tutaj szliśmy koło tych bloków. I to, co jest ciekawe, to to, że w ogóle nie ma pod nimi samochodów. Czyli u nas przy tego typu domach wszystko obstawione autami, nie idzie zaparkować, a tutaj puchy. No i to daje mi taki sentyment. 7 rano, środek tygodnia, miasto 330 tysięcy mieszkańców. Pustki. A tak w ogóle idziemy sobie i zobacz, jakie fajne tutaj rowy melioracyjne są. Bardzo zadbane. Mnóstwo kwiatów, mnóstwo grządek. Wszystko jest widać świeżo wyplewione, uprawiane. No i dbają o to, żeby to było tak ładnie i schludnie. Na miarę oczywiście możliwości, bo kraj bogaty nie jest. Kraj ma również zasoby i największym zasobem kraju jest złoto. Jest w pierwszej dziesiątce, jeżeli chodzi o wydobycie złota na świecie. I to jest bardzo, bardzo mocna pozycja. Drugą mocną pozycją w Uzbekistanie jest produkcja bawełny i o tym będzie chyba cały odcinek, ponieważ pojedziemy zobaczyć wyschnięte jezioro Aralskie, które było kiedyś czwartym zbiornikiem wodnym na planecie, a teraz jest tam pustynia. No i to jest efekt sowieckiej myśli technicznej, czyli słynne zawracanie biegu rzek. No i rezultat jest taki, że to jezioro wyschło. I tam pojedziemy i będziemy to wszystko oglądać. Wraki statków, które stoją, no bo nie były w stanie już odpłynąć. Są zasypane piachem na pustyni. Tak czy inaczej, dzięki temu Uzbekistan jest potentatem, jeżeli chodzi o produkcję bawełny. I to też będziemy sprawdzać i oglądać. Mijamy trochę ludzi, którzy biegają i to jest fajne. Tak samo było w Kazachstanie. Spotkaliśmy w Kazachstanie kilku młodych ludzi, nawet na autostopach, którzy nie palą, nie piją i generalnie prowadzili bardzo zdrowy tryb życia. No i to mi się osobiście bardzo podoba. Patrz, idziemy tutaj i goście robią wełnę, bawełnę, nie wiem. Ale numer, taka malutka manufaktura. Patrz, jaka świetna maszyna. I on tutaj to robi. To normalnie na ulicy ich wyczailiśmy. Nie wiem, co to jest. Czy to jest wełna, czy to jest bawełna? To jest chyba wełna. A zapylenie tu jest potworne, więc wychodzę. Zobacz. I tutaj im to chyba przywożą w takich frędzlach. Tak. Oni to przywożą i oni to przerabiają później na materiał. Chyba. Nie wiem, nie można się z panem porozumieć trochę, ale fajnie, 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 że nam pozwolił tu wejść. A w ogóle tak wygląda ta firemka, zobacz. My jesteśmy na ulicy, idziemy sobie i tu goście mają taki, kurde, nie wiem, walec chyba to był kiedyś przerobiony. A to w ogóle wygląda nasz hostel i tu mieszkamy. Jest świetny. 23 zł. Prysznic i łóżko i internet. Czegoś jeszcze potrzeba.
De facto dzisiaj pierwszy dzień w Uzbekistanie. Piję kumys. Oni twierdzą, że to nie ma alkoholu, ale nie wiem, kręci mi się w głowie. Ale pytałem w trzech miejscach i twierdzą, że nie ma. Natomiast jest to bardzo mocne. Tutaj jest napisane, że jest to kobyle mleko na zakwasie miodowym. I bardzo ciekawa potrawa. Naprawdę fajny napój. Polecam, rekomenduję. Jak będziesz mieć okazję, spróbuj. Jak wiadomo, są dwa rodzaje kumysu. Pierwszy z kobylego mleka, drugi z mleka wielbłąda, albo właściwie chyba wielbłądzicy, tak mi się wydaje. No i w ogóle dzisiaj jest przepiękna pogoda. Ja rozstałem się z moim płaszczem przeciwdeszczowym, wyrzuciłem go, ponieważ 31 stopni, 31 stopni i fajny wiaterek, jest naprawdę rewelacja. A tutaj jesteśmy przy jakimś meczecie i tutaj ludzie idą się modlić. I co, na rowerach wjeżdżać nie wolno, ludzie się kręcą i chyba zaraz tam wejdziemy, tylko nie chcę z tą butelką tak na chama włazić. Zobaczymy, co się wydarzy. No i w ogóle to jest taki bardzo dziwny kraj, tu jest taka ciekawa architektura, ciekawy klimat. Ta młodzież chodzi w tych takich mundurkach do szkoły. Bardzo mi to przypomina Naddniestrze 20 lat temu. Jak byłem pierwszy raz w Tiraspolu, to właśnie tak mi to się teraz przypomina. Oczywiście tam nie było meczetów, ale cały taki klimat, infrastruktura, samochody, sposób zachowania nawet ludzi. Oni tacy są trochę wstydliwi, ale się patrzą, uśmiechają, faceci zagadują, kobiety odwracają wzrok. <laughs> Taki ciekawy klimat. No idziemy sobie na jakiś tam bazar, rynek. No i mijamy takie oto właśnie miejsca. I tak jak w Kazachstanie, no może nie tak, ale podobnie jak w Kazachstanie, bardzo dużo przestrzeni. Bardzo dużo przestrzeni, bardzo duże place, drogi, żeby gdzieś dojść, to trzeba iść ładnych parę kilometrów. Ale akurat nam to nie przeszkadza. Jest świetna pogoda, mamy fajny czas, świetny hostel. 23 zł dokładnie wyszło za nocleg na zbiorówce. Poznaliśmy fantastycznego gościa z Indii i powiedział nam, że tam, gdzie jedziemy, będzie 49-50 stopni w cieniu. Więc możemy się nastawić na upały nawet bardziej niż afrykańskie. Kumys wypity, wchodzimy na bazar. Pierwszy bazar w Uzbekistanie, jaki widzę. Jeszcze nie byłem. No i co, handelek kwitnie. Różne rzeczy tutaj się sprzedają. No i zaraz się zapuścimy w te uliczki i zobaczymy, co tutaj się w ogóle odbywa. Na razie kraj robi na mnie takie wrażenie bardzo, bardzo pozytywne, ponieważ nikt się nie śpieszy, wszyscy są spokojni, jest absolutny brak nachalności tych ludzi. Zero, nie ma. Jest tak, że wszyscy są mili, wszyscy sympatyczni, wszyscy chcą pomagać.
I co już jest ciekawe, o ile nie było tego w Kazachstanie, o tyle tutaj już wzbudzamy zainteresowanie, o tak powiem. Ze względu na nasz wygląd, zachowanie, ubrania i tak dalej. W Kazachstanie jest dosyć dużo narodowości, jak wiesz. Jest też mnóstwo ruskich i Ukraińców, a tutaj jest ich mniej, ponieważ ten kraj jest 5 razy biedniejszy niż Kazachstan, więc oni tu nie poprzyjeżdżali. No i widok takiego człowieka o takiej bladej cerze to jest jednak tutaj rzadkość. W związku z powyższym ludzie nas zaczepiają, zagadują, uśmiechają się. Jest bardzo miło. Po Afryce jest totalny brak nachalności, więc jest super. Będę ci to pokazywać. A jutro jedziemy oglądać wyschnięte Morze Aralskie, czy tam Jezioro Aralskie. Też będzie fajnie.